Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie. Witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie ukrywam, że odcinek specjalny, a przynajmniej będzie opublikowany w specjalnej dacie, bo nagrywam go troszeczkę wcześniej, ale publikacja tego podcastu nastąpi dziewiętnastego września, czyli w dzień moich urodzin. I jak to zwykle bywa, taka data właśnie kiedy mamy urodziny, to jest taka data refleksyjna bardzo często, dlatego że taką najważniejszą refleksją, jaką wtedy mamy, to jest ta związana z przemijającym czasem, czy generalnie można powiedzieć z przemijaniem. I przede wszystkim przygotowując się do tego podcastu, przeczytałem z poprzednich lat moje posty, sprzed dwóch lat i sprzed roku. I muszę powiedzieć, że ze wszystkimi rzeczami tam się zgadzam, które pisałem. Zwłaszcza dwa lata temu było tych różnych lekcji, którymi się dzieliłem, było całkiem sporo. W zeszłym roku już troszeczkę to ograniczyłem do pięciu lekcji. I dzisiaj też faktycznie wypisałem sobie pięć takich najważniejszych lekcji. Myślę, że one przede wszystkim dotyczą tego roku i mojej przeogromnej transformacji. Nie ukrywam, że to jest bardzo osobisty odcinek i mimo, że oczywiście publikuję go, to wiem o tym, że osoby, które słuchają moich podcastów, mają troszeczkę zupełnie inną relację ze mną tutaj niż gdzieś tam w innych mediach, e, zwłaszcza chociażby na Instagramie, gdzie te wszystkie rzeczy, które jednak tam idą, mm, są zdecydowanie w innej też formie, co nie znaczy, że to one nie są zgodne ze mną, tylko no ja jakby takie odczuwam, mam takie poczucie, że tutaj tą relację troszeczkę inną mamy, bo przede wszystkim to jest też często relacja taka jeden na jeden, gdzie mnie słuchasz e, i no i najczęściej jest tak, że no jeśli faktycznie koncentrujesz się na słuchaniu, no to jestem tylko ja i ty. E, więc drogi słuchaczu, e, tak, dzisiaj pięć bardzo osobistych lekcji, dlatego że z perspektywy tych kilku miesięcy tego roku mogę powiedzieć śmiało, że przeżywałem jeden z najcięższych okresów w życiu i nie przypominam sobie tak ciężkiego okresu. Był to okres, w którym wiele rzeczy wydawało mi się bez wyjścia. Był to okres, w którym miałem takie dni, w których nie miałem sił wstać z łóżka. Był to okres, w którym nie wiedziałem, czy sam dam radę, czy będę potrzebował jakiejś pomocy z zewnątrz, z tym, żeby sobie pewne rzeczy w głowie poukładać.
I nastąpiło później wiele transformacji. Częściowo dzieliłem się już tymi rzeczami, więc nie chcę tego jakby tutaj rozbijać na części pierwsze. Ale chcę ci dać do zrozumienia, że te pięć lekcji naprawdę wypływają głęboko ze mnie i są bardzo szczere. I uważam, że no po prostu są najważniejsze. Mógłbym tutaj oczywiście więcej lekcji wypisywać. Mm, nawet trzydzieści siedem, czyli tyle, ile lat kończę, ale właśnie chcę bardzo się skupić i jakby uważam, że gdzieś tam na dzień dzisiejszy to jest jeden z moich fundamentów. Są to też rzeczy oczywiście, nad którymi cały czas pracuję, dlatego że praca nad sobą się nie kończy i cały czas będziemy dostawać przeróżne wyzwania w swoim życiu. I tutaj płynnie przejdę do punktu pierwszego, mianowicie akceptacja trudności. To znaczy, ja rozwijając się duchowo, przechodząc jakąś swoją transformację, miałem wrażenie, że możemy podejść do życia na zasadzie, że jesteśmy tutaj i to jest cud w ogóle, że jesteśmy, że urodziliśmy się w tym roku, w którym się urodziliśmy, że żyjemy w wolnym kraju, że żyjemy w kraju, w którym nie ma problemu głodu, nie, nie ma aktualnie wojny, tak? A wystarczyło urodzić się kilkadziesiąt lat wcześniej i byśmy możliwe, że musieli uciekać przed kulami, albo jeszcze wcześniej, gdybyśmy się urodzili, to czasem przed dzikimi nawet zwierzętami byśmy się e, musieli ukrywać czy uciekać, dlatego że Ziemia istnieje setki milionów lat, nasza planeta. I, i miałem tą perspektywę, że kurde, no urodziliśmy się w czasach niesamowitych, niesamowitej technologii, niesamowitych możliwości. Możemy dzisiaj wsiąść w samolot i polecieć sobie na drugi koniec tego naszego pięknego świata, tej naszej pięknej planety. Możemy odpalić telefon, możemy włączyć na nim kamerkę, jakiś komunikator i rozmawiać sobie z kimś po drugiej stronie tak samo globu. Nie musimy do niego lecieć, możemy sobie z-, na żywo zobaczyć, że on ma na przykład noc, a my mamy dzień. To są takie rzeczy, które mi trochę rozwalają głowę, nad którymi czasami właśnie się zastanawiam i które bardzo doceniam po prostu, że naprawdę żyjemy w niesamowitych czasach. I, i właśnie żyłem do tej pory w takim przekonaniu, że kurczę, życie naprawdę jest fajne. I jeśli urodziłeś, czy urodziłaś się w Polsce, tak jak ja, no to bez względu na to, czy na wschodzie, czy na zachodzie Polski, no masz te możliwości. Możesz wyjechać z kraju, możesz zarobić pieniądze. No, do tej pory nie został wymyślony lepszy ustrój niż kapitalizm. I oczywiście, że będą osoby, które będą na to narzekać, będą osoby, które będą miały ten syndrom ofiary, ale ja już to sobie przepracowałem i wiem, że y, każdy, kto chociażby słucha tego podcastu, to jest w miejscu, nawet jeśli bardzo trudnym swojego życia, to ma możliwości, żeby to zmienić. Nie zawsze od razu, ale ma te możliwości.
I dlatego zawsze podchodziłem na zasadzie życie jest mega fajne i mega przyjemne i myśleć w kontekście pozytywnym. No ale właśnie, trafiła w moje ręce książka Scott Peck. I to jest tam amerykański psychiatra, autor bestsellerów. I chodzi o to, że tam już na samym początku dostałem taką lekcję, że zaakceptuj, że życie jest trudne. Zaakceptuj wszystkie trudności. I zacząłem łączyć kropki. Dlaczego mam akceptować, że jest trudno, skoro jest łatwo? No ale tam było dalej rozwinięcie tego, że w momencie akceptacji tego, że właśnie życie jest trudne, przestajesz unikać problemów. I tak uwaga, wracając do tego wstępu, w którym mówiłem, że miałem w życiu, zwłaszcza w tym roku, takie bardzo emocjonalne gdzieś tam problemy. I zaczęło mi się poprawiać od tego, że ja to zaakceptowałem. Że ja zaakceptowałem, że jestem po prostu pod jakąś ścianą, mówiąc potocznie, że jestem w dupie i, i że trochę nie mam wyjścia, ale zaakceptowałem tą sytuację. I później dzień po dniu, od momentu, kiedy faktycznie to zaakceptowałem, w jakiej jestem sytuacji, zaczęło mi się poprawiać. Zaczęło łatwiej mi się wstawać z tego łóżka rano. I właśnie Scott pisze o tym, że kiedy zaakceptujesz, że życie jest trudne, to przestaniesz unikać tych trudności i wpłynie to na twoją odporność psychiczną, wpłynie to też na twoje w ogóle nastawienie na rozwój. Dlatego, że rozwój jest związany z tym, że pokonujemy trudności, że wrzucamy sobie te niewygodne sytuacje, że wychodzimy z tej strefy komfortu, o której tak wiele się mówi w rozwoju osobistym i która jest potrzebna w rozwoju. I piszą o tym mądrzejsze głowy niż ja. Mimo że to pojęcie oczywiście, tak jak bardzo często już gdzieś na pewno wspominałem, że jest nadwyrężane przez niektóre osoby. I uwaga, trzecia ważna rzecz odnośnie akceptacji. Akceptacja przyniesie ci właśnie spokój. I dzisiaj moje nastawienie do problemów to jest takie, że kiedy się pojawia problem, ja zaczynam się uśmiechać. Co więcej, kiedy rozmawiam z innymi ludźmi, którzy aktualnie mają właśnie jakieś problemy w życiu, to ja im za każdym razem tłumaczę, że ja trochę się uśmiecham, teraz rozmawiając z tobą, Dlatego, że ja odkryłem to, że jeśli jest problem, jeśli jest jakieś wyzwanie, jeśli jest jakaś trudność w życiu, to to jest ta okazja. To jest ta okazja, żeby coś zmienić, żeby coś poprawić. Bo to jest ten sygnał, że coś wcześniej było nie tak. I u mnie nie tak. Nie zadziało się z dnia na dzień. U mnie nie tak było dwa lata temu, rok temu. Na zasadzie, że ja wtedy troszeczkę zapomniałem o tym, że właśnie ciągle trzeba się wystawiać na to niewygodne. Że jak jest dobrze, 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 to prawdopodobnie o czymś zapominamy w tym czasie. I to prędzej czy później wyjdzie. Więc zwłaszcza jak już prowadzisz firmę, to w tych okresach, kiedy jest bardzo dobrze, to jest okres, kiedy potrzebujesz refleksji. Kiedy musisz się zastanowić, okej, ale co jak będzie niedobrze? Tak? Co ja wtedy zrobię? Czy jestem na to przygotowany, na jakieś inne scenariusze? I może to jest czas na jakiś nowy projekt. Może to jest czas na jakieś udoskonalenie w swojej firmie obecnej, w swoich usługach, czy w czymkolwiek, co robisz w życiu. Właśnie kiedy jest dobrze. Dlaczego? No bo nie czekaj na to, w jakiej ja byłem sytuacji. Czyli doszedłem do pewnej ściany, zaczęło się psuć i dopiero wtedy myślałem o zmianach. Dopiero wtedy zacząłem przewartościowywać pewne rzeczy. Akceptować. No niestety większość ludzi będzie tak jak ja. Czyli dopiero kiedy dochodzi do ściany, to szuka możliwości rozwoju. Bo czasami podświadomie po prostu też unikamy tych trudnych rzeczy. My mamy szansę co jakiś czas zrobić coś niewygodnego. Pojawia się taka okazja. I najczęściej odkładamy to na bok. I dlatego dopiero właśnie w tych trudnych momentach zaczynamy zmieniać. Ale kiedy sobie uświadomisz, że możesz te trudne rzeczy przyjmować z uśmiechem, będzie ci łatwiej. Będzie ci lżej. Nie będziesz mieć też tej presji. Okej. Eee, jeszcze troszeczkę do tego wrócę w dzisiejszym odcinku. Ale chciałbym przejść do punktu drugiego. Mianowicie kolejna książka. Świetna w tym roku, którą przeczytałem, czyli W poszukiwaniu sensu życia Wiktora Frankla. I on mówił, on był twórcą takiego nurtu, który się nazywał logoterapia. Niesamowita książka. Też bestseller, wiele osób już polecało i w końcu, jak już zacząłem ją czytać, to tam w trzy dni chyba ją skończyłem.
I bardzo się utożsamiam z wieloma rzeczami, które tam są, ale przede wszystkim mi się połączyły kropki, bo to też jest właśnie to, że no znowu kropki możemy łączyć wstecz. I kiedy masz jakąś transformację, kiedy zaczynasz mieć więcej samorefleksji, to nagle ci wpadają właśnie takie kolejne rzeczy, chociażby jak mi wpadła ta książka. I jeszcze bardziej po prostu zrozumiałem, że sensem życia właśnie jest dawanie. Oczywiście sens życia może się zmieniać w zależności od sytuacji, w zależności od człowieka, każdy może mieć inny. Ale generalnie chodzi o to, że ja dzisiaj jestem w sytuacji, kiedy luźniej troszeczkę podchodzę do swoich celów. Czyli ja nie jestem aż tak bardzo skupiony na swoich celach. Oczywiście, że mam swoje cele, mam swoje pragnienia, mam swoje marzenia. I one są moim jakimś wyznacznikiem, do którego idę. Są taką moją nawigacją. Ale ja nie podporządkowuję dzisiaj dni i harmonogramu swojej pracy wyłącznie pod te cele. Tak jak powiedziałem, one są wskaźnikiem, ale moimi dzisiaj generalnie takimi światełkami, które mi pozwalają być szczęśliwym, jest to, że ja daję wartość innym ludziom. I uwaga, to nie jest tak, że dawanie wartości innym ludziom to trzeba nagrywać podcast albo trzeba tworzyć w mediach społecznościowych, czy trzeba mieć jakieś konsultacje na przykład. Nie. To nie w tym kierunku. Oczywiście, że można i zachęcam ciebie do, ciebie do tego, ale dawać wartość innym ludziom można w każdej pracy. I tutaj taki świetny przykład, który chcę dać, że nawet sprzątając na jakimś magazynie, czy gdziekolwiek, czyli mając pracę, że jest się sprzątaczką czy sprzątaczem, dajesz wartość innym ludziom. W każdej pracy możesz dawać wartość innym ludziom. Po prostu dajesz z siebie faktycznie uczciwą i taką czystą pracę, nie udawanie pracy. Obojętnie na jakim etapie jesteś, obojętnie jakie nie masz stanowisko, wykonuj to z pełnym poświęceniem. To jest misja służenia innym ludziom. I to można dokonywać w obojętnie jakiej pracy. Nawet jak praca cię teoretycznie wkurza z jakichś powodów i póki co tam pracujesz, ale czujesz, że to nie jest to, to staraj się swoje obowiązki wykonywać jak najlepiej. Dlatego, że to w Biblii już możemy przeczytać, że nawet jeśli nie jesteś wierzącym, to jakby dużo prawd można poczytać w Biblii, ja polecam, że sensem właśnie życia zdecydowanie większym jest dawanie. I dlatego też, że dawanie po prostu buduje relacje społeczne.
Poczucie przynależności i wartości też buduje dawanie. I teraz podam ci prosty przykład, bo troszeczkę wyjechałem z tą Biblią, a zdaję sobie sprawę, że ja nie chcę być osobą, która teraz jakby po żadnej ze stron się opowiada, czy jesteś obojętnie czy wierzącą, czy niewierzącą osobą, to podam ci taki po prostu praktyczny przykład, o którym też już wspominałem zresztą na łamach podcastu. Średnia życia w Hiszpanii jest sześć albo siedem lat wyższa niż w Polsce. I to wynika z różnych powodów. Niektóre się da sprawdzić lepiej, niektóre gorzej, to znaczy można dietę sprawdzić, można sprawdzić aktywność fizyczną, że tam mamy więcej słońca, to więcej się ludzie ruszają. Ale jedną z rzeczy, którą teraz psychologowie badają, jest to właśnie, że wpływ relacji międzyludzkich na długość życia. Bo człowiek nie jest na tej planecie po to, żeby żyć samodzielnie, wręcz przeciwnie. Znowu są takie badania, które pokazują, że człowiek w samotności by zdecydowanie szybciej niestety odszedł z tej planety, czyli umarł. Dlatego, że człowiek został stworzony do tego, żeby funkcjonować w ramach społeczności od samego początku. I im bardziej to zrozumiesz, im bardziej zaczniesz szczerze dawać wartość innym ludziom, czyli zaczniesz służyć trochę innym ludziom, tym będziesz po prostu bardziej szczęśliwą osobą. Nie poprzez życie w pryzmacie ja, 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 ja. A tak znowu żyje, mam wrażenie, większość ludzi, ja tak kiedyś też żyłem. Byłem bardzo skupiony na swoich celach, ale to nie znaczy, że ja teraz jestem pozbawiony ambicji, czy nie chcę realizować swoich celów. Ja po prostu to będę realizował bez takiej presji. Czyli ja dzisiaj się skupiam na tym, że daję wartość innym ludziom poprzez swoją pracę, a moje cele będą realizowane przeze mnie jako skutek uboczny tej pracy. I punkt trzeci troszeczkę też wiąże się oczywiście z tym punktem drugim, czyli jakbym miał dzisiaj taką lekcję podać na te swoje urodziny, to jest lekcja, żeby po prostu poznawać innych ludzi. Dlatego, że jak poznajesz innych ludzi, to uwaga, poznajesz lepiej siebie. Bo tutaj znowu przechodzimy do takiej zasady, którą poznałem w tym roku, od Davida Hawkinsa tym razem, czyli zasady lustra. Od każdego napotkanego człowieka po prostu możemy się czegoś nauczyć, uwaga, o sobie. Bardzo często to, co widzisz, myślisz czy czujesz, jest wynikiem twoich przekonań i twojego sposobu myślenia. I teraz uwaga.
Przykład. Kiedy skupiasz się na wadach innych, to często to będzie wynikać z braku, uwaga, akceptacji siebie, jakichś swoich wad. Bo jeśli masz zdrowe poczucie własnej wartości, to po prostu nie szukasz u innych jakiejś niedoskonałości. Więc dzisiaj za każdym razem się zastanów. Jeśli myślisz o kimś w jakiś sposób źle, to czy faktycznie nie jest tak, że po prostu nie masz jeszcze czegoś przepracowanego u siebie? I tu kolejne rzeczy bym mógł oczywiście podłączyć, że jeśli masz o kimś pisać negatywnie gdziekolwiek, czy myśleć nawet negatywnie, to lepiej w ogóle nie pisać, bo po co? Ty nie pomożesz tej osobie. A pytanie, czy to nie jest związane właśnie bardziej z tobą. Punkt czwarty. Niezwykle istotny. I to jest też rzecz, która mi bardzo zapadła w pamięć w tym roku, o której też już wspominałem chociażby na łamach mojego newslettera, który bardzo polecam, darmowy, wysyłam co piątek. Mianowicie pojęcie się pojawiło tam tunelu. I z czym to jest związane? Przede wszystkim z tym, że znowu wracamy do tego, że życie na tej planecie jest trudne, ale jednocześnie wspaniałe i możemy osiągać duże rzeczy. Ale jednocześnie nasz czas tutaj jest policzony. I teraz uwaga, jeśli masz niezwykle duże cele, to musisz w niezwykle wąski tunel się wpasować. Co to znaczy? Przez to, że mamy tak łatwy dostęp, żeby obserwować innych ludzi przez różne media i generalnie chociażby żyjąc w mieście, tak widzimy, spotykamy przeróżnych ludzi, którzy na, dzielą się jakimiś szczęśliwymi, szczęśliwymi na przykład tam podróżami, czy innymi radościami, które oni odkrywają, to musisz wiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które poznajesz od innych ludzi, one cię dekoncentrują i oddalają cię od twojego celu. I mianowicie pojęcie tunelu usłyszałem od sportowca, który tam po prostu przeprowadzał e, wywiad. I chodziło w tym o to, że jeśli chcesz być mistrzem w jakiejś dziedzinie, albo właśnie chcesz osiągnąć jakiś naprawdę duży cel, to wymaga to po prostu poświęcenia. I całe swoje życie w danym momencie, dopóki nie osiągniesz tego celu, musisz mu podporządkować. Czyli wszystkie rzeczy, które w ciągu dnia robisz, trening, jedzenie, znajomi, rodzina, muszą cię przybliżać, a nie oddalać od tego celu. Czyli wszystkie rzeczy, które cię dekoncentrują i nie są zgodne z tym celem, musisz odrzucić. Czyli często musisz odrzucić przede wszystkim jakieś przyjemności w życiu na korzyść tej, tej dużej przyjemności, którą będziesz mieć, czy satysfakcji po osiągnięciu tego celu. Niezwykle istotne pojęcie, które się pojawiło u mnie w tym roku, bo jednym uważam z takich największych problemów dzisiejszych czasów jest to, że ludzie są strasznie zdekoncentrowani. Mają duże cele, mają duże marzenia, ale po drodze gubią tą wytrwałość przez różne pokusy czy pragnienia, które się po prostu pojawiają. A one się nie pojawiają znikąd. One się pojawiają od tego, że widzimy u innych ludzi, że oni są uśmiechnięci, tylko że my widzimy jakiś wycinek ich życia. A ci najbardziej wytrwali, ci, którzy osiągają największe sukcesy, to oni czasami lata, lata, nie miesiące, lata pracowali w ciszy. Bez jakichś dodatkowych bodźców, bez wakacji często, bez spotkań ze znajomymi, bo przekładali to wszystko na ten swój jeden duży cel. I teraz musisz sobie zadać pytanie, czy lepiej żyć w poczuciu jednak przyjemności, ale wtedy musisz odpuścić te swoje duże marzenia, czy poświęceń. Każda, każdy taki sukces większy ma swoją cenę. Musisz sobie zadać pytanie, czy jesteś w stanie za niego zapłacić. I punkt piąty. Bardzo płynnie przejdziemy. Na wszystko przyjdzie czas, kiedy będziesz na to gotowy. Czyli pozbądź się presji, zwłaszcza społeczeństwa, ale też swojej, i zaufaj procesowi. Po prostu. Drzwi się będą po kolei otwierać, jeśli twoja świadomość się będzie zwiększać, jeśli będziesz pokonywać swoje etapy po kolei i rozwijać. Obecne czasy znowu stoją pod takim znakiem szukania dróg na skróty do osiągnięcia swoich celów. I najczęściej się kończą tym, że ludzie się poddają. Są zawiedzeni, że to nie da się tak szybko zrobić. I znowu, wracając do punktu pierwszego, czyli akceptacja, kiedy zaakceptujesz, że lepiej zaufać procesowi niż śpieszyć się, to ten sukces przyjdzie szybciej niż myślisz.
I to jest bardzo związane z tym. Jeśli zaakceptujesz, że potrzeba czasu, potrzeba zaufać temu, na jakiej ścieżce jesteś, czy temu, w jakim tunelu jesteś, tym zobaczysz, że to przyjdzie szybciej niż na początku mogło się wydawać. Polecam. Jeśli się podobało, to zostaw jakiś znak po sobie. Możesz też udostępnić, będzie mi bardzo miło. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.